That's the problem. That's the core issue. We don't have a hard target. They want to know how deep, how big, how wide, how much disruption.
Rick Lagina dokonał czegoś nie do pomyślenia. Głęboko pod Oak Island, po wiekach plotek, ślepych zaułków i złamanych serc, ukryta komnata w końcu została odkryta. Wewnątrz, ułożone w ciszy, nietknięte przez pokolenia, leżą sztabki złota warte oszałamiające dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów. Odkrycie na tyle potężne, że mogłoby zmienić wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o Oak Island. Ale prawdziwe pytanie brzmi, jak długo taka tajemnica może pozostać ukryta, skoro została ujawniona? A jeśli chcesz zobaczyć, jak to się wszystko rozwinie, kliknij przycisk Lubię to i zasubskrybuj już teraz. Lato było długie, brutalne i nudne, dopóki skanery nie zaczęły brzęczeć. Nocne badania sejsmiczne wokół Money Pit ujawniły dziwne anomalie pod ziemią, głuche echa, których nie dało się wytłumaczyć. Dla Ricka Laginy nie było to tylko odczytanie na ekranie, to było powołanie. Od dziesięcioleci ścigał zagadki Oak Island, a teraz, wpatrując się w te poszarpane wzorce sejsmiczne, poczuł, jak sama wyspa szepcze, zbliża się. Miejscowi ostrzegali go, jak zawsze, opowieściami o pirackich kapitanach topiących łupy w mule, o hiszpańskich galeonach zagubionych w sztormach i pogrzebanych w tajemnicy, o templariuszach, którzy przewozili przez oceany nie tylko złoto, ale i święte relikwie, by ukryć je w tej właśnie ziemi. Większość zbagatelizowała je jako bajki na dobranoc, ale teraz te szepty wracały do życia. W nocy załoga również to zauważyła. Ziemia drżała, jakby pod ich butami pulsowały puste żyły. Ciężki sprzęt wychwycił echa, resonance, jakiego można by się spodziewać po jaskiniach, a nie po litej ziemi. Nawet sceptycy zaczęli się niepokoić. Coś w powietrzu wyspy się zmieniło, gęstniejąc od obecności, której nie potrafili nazwać. To było tak, jakby Oak Island samo w sobie żyło, czekało i obserwowało. Rick nie mógł się pozbyć tej myśli. Nie chodziło już o znalezienie skarbu. To był los, wyryty na długo przed jego narodzinami. Żądając, by wkroczył w historię, był przeznaczony do jej dokończenia. Wtedy, bez ostrzeżenia, ziemia odpowiedziała. Wykopaliska w pobliżu szybu dziewiątego powinny przebiegać rutynowo, ale z jękiem i trzaskiem grunt pod platformą wiertniczą zawalił się, pochłaniając narzędzia i pozostawiając poszarpany otwór, którego nigdy nie było widać na mapie. Usunięto kurz i skały. I oto pojawił się wąski korytarz, mieniący się osadami mineralnymi, których ściany niemal lśniły w świetle pochodni. Nie wyglądał naturalnie. Wyglądało na zamknięte. Rick przykucnął, przesuwając dłonią po wapieniu. Kiedy młot uderzył, dźwięk nie był głuchy. Było puste, jak pukanie w wieko trumny. Marty argumentował, że to może być szczelina, naturalne pęknięcie w skale, ale Rick pokręcił głową. Ściany były zbyt precyzyjne, kąty zbyt dokładne. Natura nie rzeźbi geometrii, to robią ludzie. Jeszcze dziwniejszy był metaliczny pył przylegający do kamienia, niczym opiłki pozostawione przez narzędzia.
Ktoś obrobił tę skałę, ktoś ją celowo zapieczętował. Uświadomienie sobie tego ogarnęło ich niczym mgła. To nie był ślepy zaułek. To było przejście. Teoria rozprzestrzeniła się wśród załogi niczym ogień. Oak Island nie było jednym skarbcem, jedną komnatą. To był labirynt, starannie zaprojektowany system, który miał przetrwać wieki, zwodzić niegodnych i nagradzać tylko wytrwałych. Kiedy weszli głębiej w odsłonięty korytarz, ich światła uchwyciły coś niezwykłego. Symbole wyryte w kamiennych ścianach, niewyraźne, ale niezaprzeczalne. Krzyże, okręgi, wzory szyfrów wyryte dłońmi z innej epoki. Głos Aleksa Laginy drżał, gdy wskazywał. Widział to już wcześniej, w Portugalii, w południowej Francji. Nie byli przypadkowi, to byli templariusze. Niektóre z rycin ułożono w celowe skupiska, niemal jak współrzędne. Naukowcy mogliby kiedyś nazwać je kodem, ścieżką okruchów chleba prowadzącą głębiej. Dla załogi oznaczało to tylko jedno. To nie był przypadek geologii. Znajdowali się w zagadce, stworzonej przez ludzi przysięgających dochowanie tajemnicy, zdeterminowanych, by tylko ci, którzy potrafią odczytać ich język, mogli odkryć, co ich czeka. I gdy Rick stał w blasku tych symboli oświetlonych pochodniami, coś go olśniło. Nie tylko złoto strzegła Oak Island, to miejsce było czymś większym. Sanctuarium, duchową twierdzą, gdzie relikwie, zakazana wiedza i bogactwa przekraczające wszelkie wyobrażenia zostały ukryte przed światem. Ta myśl go nie powstrzymała. Popychała go naprzód. Im głębiej wnikali w nowo odkryty korytarz, tym wyspy zdawały się stawiać opór ich postępowi, jakby sprawdzały, czy zasługują na to, by iść dalej. Nierówny korytarz nagle kończył się przy kamiennej płycie tak ogromnej, że wypełniała całą szerokość komnaty. W jej powierzchnię wbite były grube, żelazne zaciski, zardzewiałe, ale wciąż mocno trzymające, każdy wbity tak głęboko w skałę, że wydawał się niemożliwy do usunięcia. Płyta nie była przypadkowym zawaleniem się naturalnego kamienia. To było celowe, wyrachowane. Ślady narzędzi biegły liniami i łukami, blizny pozostawione przez ludzi. Ktoś celowo ukształtował tę barierę, jakby rzucając wyzwanie każdemu wieki później, by zakwestionował ich kunszt. Rick przesunął dłonią po zimnej powierzchni, a rowki wgryzły się w opuszki palców. Zarządził próby dźwiękowe i kiedy młot uderzył, komora wypełniła się nienaturalnym metalicznym echem, które rozbrzmiewało o wiele za długo. Płyta nie była lita. Za nią znajdowało się coś ogromnego i pustego. Jama, komnata, dowód, że byli o krok od zniszczenia czegoś, co pozostawało nietknięte przez setki lat. Szepty rozległy się niemal natychmiast. Klątwy. Pułapki. Stare ostrzeżenia o śmiercionośnych systemach obronnych Oak Island. Jeden z członków załogi mruknął coś o niesławnych tunelach przeciwpowodziowych, zaprojektowanych tak, by w kilka sekund zatopić intruzów, podczas gdy inny wspominał o komorach zapadowych, gdzie kamienie rozrzucano swobodnie, by zmiażdżyć lekkomyślnych. Niektórzy twierdzili, że już czuli, jak powietrze się zmienia, jakby sama wyspa przygotowywała się do obrony.
Mimo że mężczyźni się wahali, Rick się nie wahał. Dla niego to nie była zwykła ściana. To była brama. Próg między wiekami plotek a chwilą prawdy. Walka o płytę trwała dniami. Maszyny do robót ziemnych drapały jej krawędzie, a dłuta bezlitośnie odłupywały. Hałas był ogłuszający. Rozbrzmiewał echem po wyspie niczym bęben wojenny obwieszczający inwazję. Każdy cios wydawał się świętokradczy, jakby atakowali samą przeszłość. Mimo to parli naprzód. Powoli pęknięcia rozrastały się na powierzchni, uwalniając słabe podmuchy powietrza tak pradawnego, że niosło ze sobą smak kamienia i pyłu na ich językach. Powietrze było gęste, duszne i zimne. Pachniało wiekami zamkniętymi w ciemności. Za każdym razem, gdy płyta uginała się nieco bardziej, napięcie między mężczyznami rosło. Rozmawiali półgłosem o klątwie wyspy, o przepowiedni, że siedem istnień ludzkich musi zostać odebranych, zanim skarb zostanie ujawniony. Zbyt wielu zginęło już w ciągu dekad. Niektórzy obawiali się, że przechyli szalę zwycięstwa na swoją stronę. Rick ich zignorował. Zniósł ten ciężar samotnie. To była jego odpowiedzialność, jego obsesja i żaden przesąd nie był w stanie go powstrzymać, aż nadszedł ten moment. Z jękiem, który wstrząsnął ich kośćmi, płyta się poruszyła. Kurz posypał się, gdy zaciski puściły, a bariera pochyliła się do przodu niczym poddający się tytan. Dźwięk był ogłuszający, gdy runęła, ocierając się o ściany i rozbijając o podłogę z ostatecznym rykiem. A za nią rozpostarła się ciemność tak absolutna, że zdawała się pochłaniać światło ich lamp. Przed nimi rozciągała się pustka. Zaproszenie i ostrzeżenie zarazem. Ostrożność wzięła górę nad ekscytacją. Opuścili kamerę na kablu, jej mały obiektyw wcinał się w ciemność. Na początku nic. Potem obraz zamigotał, ukazując przebłyski, które ściskały im serca. Łuki wyrzeźbione z niewiarygodną precyzją, wznoszące się nad kamiennymi podłogami zbyt prostymi, by mogły być naturalne. To nie była jaskinia. To była architektura. Dowód, niezaprzeczalny i jasny, że ludzie zbudowali tę komnatę ręcznie, z wiedzą i zamiarem. Nie mogąc dłużej czekać, Rick sam poprowadził zejście. Szli ostrożnie, ich buty badały każdy centymetr gruntu, zanim postawili kolejny krok. Schody, które ich witały, były wykute w skale. Spirala wiła się w dół, wygładzona przez wodę i czas. Śliskie od wieków kondensacji, każdy stopień groził strąceniem w otchłań. Światło latarni przylegało do ścian, odsłaniając smugi mineralnych nawarstwień, które migotały lekko, niemal jak żyły srebra. Powietrze gęstniało w miarę ich schodzenia, wilgotne i duszne. Każdy oddech był ciężki, przesiąknięty smakiem kamienia, dawno pogrzebanego w ziemi. Kurz wirował w snopach ich świateł, tworząc iluzję ruchu, jakby widmowe postacie unosiły się w ciemności, dryfując tuż poza zasięgiem. Każdy dźwięk niósł echo, które powracało zniekształcone, niczym szepty nakładające się na siebie. Nie było to już zwykłe zejście, lecz wtargnięcie, naruszenie. Cisza przytłaczała ich, im głębiej wchodzili. Nie było kapania wody, szurania owadów, niczego żywego w tej przestrzeni. Tylko głuchy stukot butów, szyk zdyszanych oddechów i od czasu do czasu zgrzyt kamienia pod dłońmi. Ciężar wyspy przygniatał ich, duszący i nieustępliwy.
Nawet Rick zawahał się przez chwilę. Jego determinacja została wystawiona na próbę przez przytłaczającą atmosferę, która zdawała się ich ostrzegać. Ale krok po kroku parli naprzód. U podnóża schodów ciemność otworzyła się na platformę przed kolejnymi drzwiami. Ta bariera nie była prymitywną, lecz dziełem mistrzowskiego kunsztu. Ogromna płyta dębu i żelaza, połączona ze sobą, wzmocniona śrubami wielkości nadgarstka mężczyzny z zawiasami tak masywnymi, że mogły zostać wykute jedynie w epoce rycerzy i zamków. Wznosiła się przed nimi nieugięta, poważna, jakby rzucała im wyzwanie, by spróbowali ponownie. Stali przed nim w milczeniu. Światło latarni migotało na jego poszarpanej powierzchni. To był prawdziwy próg, granica między legendą a objawieniem. Mężczyźni czuli to w kościach. Cokolwiek znajdowało się za nimi, nie było zwykłym skarbem. To była sama historia, czekająca w ciemności. Gdy podeszli bliżej, potężne, okute żelazem drzwi ujawniły swoją śmiałość. Jego powierzchnia, chociaż zniszczona przez wieki, nosiła ostrzeżenia wyryte głęboko w metalu. W migotliwym świetle wyłoniły się łacińskie inskrypcje. Non apparire. Nie otwierać. Pod spodem kolejna fraza wycięta z niepokojącą precyzją Custos infinitus. Wieczny strażnik. To nie były bezczynne szuranie padlinożerców, to były celowe ostrzeżenia, mające rozbrzmiewać echem przez wieki. Rick przesunął opuszkami palców po rowkach, starożytne litery były zimne i ostre na jego skórze. tysiąc trzysta czterdzieści siedem. Rok, w którym Europa utonęła w zarazie, gdy miasta i całe regiony pogrążyły się w milczeniu. Historycy od dawna sugerowali, że czarna śmierć zmusiła tajne zakony do zakopywania swoich skarbów z dala od cywilizacji. Czy ta komnata mogła zostać zamknięta nie tylko po to, by chronić bogactwa, ale i uwięzić coś mroczniejszego? Coś, co nigdy nie miało się pojawić. Teorie krążyły wśród mężczyzn niczym szerszenie. Niektórzy szeptali o relikwiach zakażonych zarazą lub artefaktach przeklętych przez związek ze śmiercią. Inni upierali się, że to nie krypta zarazy, lecz sanktuarium zbudowane przez ludzi przysięgających dochowanie tajemnicy, templariuszy lub ich następców, mające strzec świętych relikwii zbyt niebezpiecznych dla świata zewnętrznego. Religijna ikonografia przeplatała się z grawerunkami w stylu masońskim na drzwiach. Dziwne krzyże przeplatały się z geometrycznymi wzorami, które wydawały się bardziej kodem niż ozdobą. Wyglądało to mniej jak bariera, a bardziej jak przymierze, pakt wyryty w kamieniu, mający trzymać niegodnych z daleka. Rick trwał w ciszy, rozdarty między podziwem a lękiem. Serce waliło mu pod ciężarem chwili. Za tymi drzwiami kryło się albo potwierdzenie życiowego celu, albo rozliczenie, na które żaden człowiek nie był przygotowany. Pozostali obserwowali go, czekając. Wiedział, że nie ma już wyboru. Wyspa go tu wezwała i teraz domagała się, przez nią przeszedł.
Rozpoczęła się praca. Żelazo zgrzytało o żelazo, gdy stare rygle stawiały opór z całej siły. Zawiasy zgrzytały z protestu, gdy łomy kopały, a wiertła ryczały. Mijały godziny, a każdy dźwięk rozbrzmiewał niczym żałobny śpiew w pustej klatce schodowej na górze. Mężczyźni ucichli, niemal z nabożnym szacunkiem, jakby wyczuwali, że nie tylko wyłamują zamek, ale i łamią przysięgę. Kiedy pękła ostatnia sztaba, dźwięk zabrzmiał jak grzmot. Tak głośny, że wydawał się ceremonialny, obwieszczeniem, że przeszłość się poddała. Z wymuszonym wysiłkiem naparli na masywne drzwi. Najpierw zadrżał, potem jęknął, a w końcu poruszył się. Zawiasy zawyły, metalicznym jękiem po wiekach ciszy, gdy ciemność rozlała się z ciężarem namacalnej siły. Powietrze, które się wylało, było gęste, stęchłe, niosąc smak ziemi, kadzidła i czegoś nieokreślonego, starego. Ich latarnie wbijały się w pustkę, odsłaniając kontury, które zapierały dech w piersiach. Komnata za nimi nie była prymitywnym sklepieniem. Wznosiła się w górę w sklepiony sufit, podtrzymywany przez łuki rzeźbione z przemyślaną symetrią. Ściany błyszczały delikatnie, rzędami kamiennych skrzyń i wydłużonych pojemników w kształcie relikwiarzy. Każdy kąt świadczył o zamyśle, a nie desperacji. To nie była ukryta skrytka, ale sanktuarium zaprojektowane z myślą o celu, zbudowane, by przetrwać upadek królestw i zapomnienie o imperiach. Mężczyźni weszli powoli, ich buty chrzęściły na kamieniach nietkniętych od wieków. Cisza panująca tutaj była inna, gęstsza, nabożna, jakby sama komnata domagała się przyciszonych głosów. Ogarnął ich lęk, uroczyste uświadomienie sobie, że stoją w miejscu, gdzie od około siedmiuset lat nie stała żadna żywa dusza. Komnata nie przypominała skarbca. Przypominała katedrę, miejsce przeznaczone nie tylko do przechowywania bogactwa, ale i do jego uświęcania. A potem nadeszła chwila, której nikt z nich nigdy nie zapomni. Rick podszedł do najbliższej skrzyni, drżącymi dłońmi próbując rozewrzeć zardzewiały zamek. Wieko pękło z trzaskiem, który rozbrzmiał jak krzyk. Two, co znajdowało się w środku, płonęło nawet w słabym blasku latarni. Sztabki litego złota ułożone w równych rzędach, każda wielkości męskiego przedramienia. Blask, który rzucały, był słaby, lecz hipnotyzujący, rozświetlając komnatę migotliwym blaskiem niczym płomień ognia. Ciszę przerwały westchnienia. Rick sięgnął do środka i uniósł jeden z prętów, którego ciężar opadł mu na ramiona. Na powierzchni widniały znaki, krzyże, obce pieczęcie i runy, których zdawało się nie dawać zidentyfikować. Każdy pręt był ostemplowany dowodem, że został wykuty z zamiarem nie z łupu, ale z uświęconego bogactwa. Skrzynia była pełna, a gdy inne zostały otwarte siłą, odkrycie stało się oszałamiające. Skrzynie za skrzyniami, ułożone w uroczystym porządku, pełne złota. Wystarczająco dużo, by sfinansować krucjaty, obalić dynastię, zasilić imperia. Później eksperci oszacowali łączną wartość na ponad dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów, ale w tym momencie ta liczba nic nie znaczyła. Liczyły się dowody.
Pokolenia porażek, śmierci, apin i obsesji. Wszystko to potwierdzone jedną, oślepiającą prawdą. Skarb był prawdziwy. Oak Island w końcu zdradziło swoją tajemnicę. Mężczyźni stali nieruchomo, jedynymi dźwiękami były ich nierówne oddechy i cichy trzask płomieni latarni. Przez dekady Oak Island pochłaniała ich życie, snując swoją tajemnicę niczym okrutną zagadkę. A teraz, po raz pierwszy, ta zagadka zaczęła się sama rozwiązywać. Rick trzymał złoto w dłoniach, a jego głos przerwał ciszę słowami, które nosił w sobie przez całe życie. Odkryliśmy Sekret Oak Island. Jego słowa rozbrzmiały echem w komnacie, pochłonięte przez łuki nad nimi. Ale gdy ciężar skarbu przytłaczał ich, na powierzchnię wyszła inna prawda. Złoto nie było wszystkim. Coś jeszcze czekało w ciemności. Coś starszego, głębszego. Oddech komnaty był gęsty od historii, każdy kąt uciskał ciężarem, który wydawał się starszy niż sama wyspa. Kiedy skrzynie, które nie lśniły złotem, zostały otwarte, zawartość okazała się bardziej oszałamiająca niż fortuna. Zwoje, starannie oprawione w płótno, z popękanymi pieczęciami z wosku, ale wciąż nienaruszone po wiekach. Trzymanie ich w rękach było aktem czci. Każdy pergamin kruchy jak pajęczyna, a jednak wystarczająco wytrzymały, by nieść świadectwo. Pismo na nich, łacińskie pismo, skreślone atramentem ręką wyraźnie przyzwyczajoną do tajemnic, opowiadało o podróżach dawno wymazanych z oficjalnych kronik historii. Diagramy statków nakreślone na pergaminie, trasy wyznaczające Atlantyk. Nie z Hiszpanii czy Portugalii z piętnastego wieku, ale z wcześniejszych, bardziej szalonych stuleci. Oak Island zaznaczono nie jako samotną zagadkę, lecz jako węzeł w większym projekcie, punkt nawigacyjny w siatce rozciągającej się między Jerozolimą, wybrzeżami Szkocji i portami Portugalii. A potem, pośród tobołków pergaminu, Rick uniósł coś cięższego. Pieczęć, wyryta w wosku, stwardniała jak kamień, z nieomylnym herbem templariuszy. Dziesięć pojedynczych odcisków związało dokumenty z wielowiekową legendą, dowodząc, że szepty wiążące zakon z Oak Island nie były fantazją, lecz świadomą prawdą, ukrytą w mrokach czasu. Co więcej, niektóre mapy sugerowały dalsze repozytoria, krypty, które mogły wciąż leżeć zamknięte pod obcą ziemią, czekając tak jak czekała Oak Island. Komnata nie szeptała już tylko o bogactwie, grzmiała sugestiami, przepisując samą architekturę historii. To, co przed nimi leżało, to nie skarb, ale namacalny spisek, objawienie obejmujące kontynenty i religie, królestwa i stulecia. Jednak gdy złoto i zwoje migotały w świetle latarni, załogę ogarnął niepokój. Wieści o takim odkryciu nie dało się uciszyć. Łodzie zaczęły pojawiać się na morzu, milczące sylwetki zakotwiczone poza zasięgiem pływów, z wygaszonymi światłami, lecz ich obecność była niezaprzeczalna. Mężczyźni obserwowali zza linii drzew obcy, którzy znikali na widok, ale ich ślady stóp wciąż wbijały się w ziemię.
Z każdym świtem wrażenie obecności niewidzialnych oczu stawało się coraz cięższe. Ogrodzenia rosły, strażnicy patrolowali, a powietrze wciąż wibrowało napięciem. Niektórzy intruzi byli na tyle odważni, by wejść na wyspę, domagając się dostępu, twierdząc, że zawartość skarbca jest dziedzictwem ich zakonu, ich narodu, ich kościoła. Dla nich Rick nie był odkrywcą, a złodziejem, który naruszył dziedzictwo. Nawet w zespole wybuchały kłótnie. Niektórzy szeptali, że gromadzenie skarbu oznacza powtarzanie grzechów tych, kto go ukryli. Inni obawiali się, że ujawnienie tej prawdy wywoła chaos w świecie nieprzygotowanym na tak destabilizujące prawdy. Rządy zaczęły krążyć jak sępy. Dziennikarze domagali się potwierdzenia, a naukowcy domagali się transparentności. Sam Rick stał się punktem odniesienia w moralnym dylemacie. Czy był strażnikiem historii, czy też, podnosząc płytę i włamując się do komnaty, ukradł ją? Ciężar dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów w złocie był namacalny, ale ciężar historii był nieskończenie większy. Wydawało się, że przekleństwem Oak Island była nie tylko śmierć, ale posiadanie, niemożliwy ciężar posiadania, który zamieniał odkrycie w potępienie. A jednak, pod całym tym strachem i konfliktem, triumf brzmiał niezaprzeczalnie. Złoto ułożone w precyzyjnie ułożonych cegłach na podłodze komnaty było wystarczającym dowodem, by uciszyć sceptyków na wieki. Oak Island nie mogła już być traktowana jako szaleństwo, a jej legendy jako zwykłe opowieści z tawerny. Rzeczywistość lśniła w zimnym, ciężkim metalu, fortuna wystarczająca, by finansować armię, budować katedry i obalać królów. Ale to zwoje, pieczęcie i manuskrypty naprawdę odmieniły rozumienie świata. Sugerowały, że Oak Island nigdy nie jest końcem historii, a jedynie jej preludium. Każdy pergamin opowiadał o sieciach, strażnikach i zapisach, celowo rozproszonych, by zachować tajemnicę zbyt potężną, by pozostać w jednym miejscu. Dla Ricka to objawienie było zarówno osobiste, jak i historyczne. Czuł nie tyle, że podbił Oak Island, ile jakby wyspa wybrała go, by poniósł jej prawdę. Każdy trud, każdy pusty szyb, każde niemal zawalenie nieubłaganie prowadziły do tej chwili, do jego ręki na tych złotych sztabkach i starożytnych pieczęciach. Nie był po prostu człowiekiem, który odnalazł skarb Oak Island. Był teraz jego kustoszem, strażnikiem, związanych ciężarem tajemnic równie mocno, jak blaskiem złota. Komnata ze złotem i pergaminami nie tylko go wzbogacała. To go odmieniło. Gdy załoga ponownie zamknęła za sobą wejście, świadomość tego, co ze sobą niosą, płonęła jaśniej niż jakakolwiek fortuna. Wiedzieli, że świat już nigdy nie ujrzy Oak Island w ten sam sposób. Przestało być plotką, a stało się objawieniem. Z mitu przeistoczyło się w historię, z tajemnicy w żywe dziedzictwo. Jednak nawet gdy mrok komnaty odzyskał to, co pozostało, jedna prawda wciąż ciążyła Rickowi na sercu. Oak Island nie została ukończona. To, co odkryli, było monumentalne. Owszem, ale było to również przejście. Prawdziwa tajemnica, prawdziwy zamysł tych, którzy ukryli złoto, mapy i zwoje, wciąż pulsował gdzieś głębiej, w nietkniętych dotąd skarbcach, w legendach, których jeszcze nie udowodniono. Największe tajemnice Oak Island nie zostały rozwiązane, zostały jedynie przebudzone.